O, dobra, to co, to jedziemy, czy co?
Jedziemy!
Ja wam mogę wyjaśnić zasady, jeśli chcecie, bo ja wiem.
Dobrze.
Dobra.
Dobrze.
Dobra.
Zasady są bardzo proste.
Dawaj.
Idziemy przez zwykłe sto pokoi w dorsach,
Hmm?
Mhm.
ale w stolikach i szafkach są cukierki, które możemy zjeść z losowym efektem. Koniec. To jest tyle, co, co musimy zrobić.
Mhm.
Nie ma nowych potworków, ale cukierki dają losowe efekty. Typu na przykład przywołanie potwora, albo
A.
A, a, czyli
zjesz cukierka i się
A.
mogą być...
boleśnie zesrasz, albo umrzesz.
Ale zaraz, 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 zaraz. Ale czy to są... To działa tylko na ciebie? Czy na przykład jak jest przywołanie potworka, to wszyscy go widzą?
Nie wiem. Nie wiem, bo nie testowałem tego w grupie.
<laughs>
No, czyli okej, nie, nie jemy odcinków, ludziska, nie jemy od...
A ja jestem...
Nie jemy
A.
Nie, nie Jezu!
odcinków?
A,
Nie
Nie jemy
Nie jemy
jemy
cukierków!
odcinków.
odcinków?
Nie jemy cukierków!
a czy wy macie Survive the Dracobloxers?
Wow. Dobra, chodźcie.
Block blocker.
To będzie szybkie sto drzwi. Jak ktoś zginie, to...
To jest frajer.
no to trudno.
Ten, co nie umrze, to łatwo, a ten, co umrze, to trudno.
Dobra, confirm.
O mój kot.
A, lock.
Bum,
A wiecie
Wezmę
Confirm
co?
bum, bum, bum,
wszystko.
lockpicki.
Wydam sobie.
bum, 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 bum,
Yy,
Ja
No
Rift
bum, bum.
polecam wydać,
stać mnie,
Disabled.
bo...
kurde.
Mam trzy witaminki i latarkę.
Hello, let's go the hotel!
The
O, a ja tu...
Dobra.
hotel.
A ja tu zostawiłem rzeczy.
Hotel.
O, ja też mam tu
Ale to lifta nie ma.
Ostatnio.
Pamiętajcie, żeby...
latarkę.
Cukierek! Biorę, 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 ja chcę!
Pamiętajcie, żeby nie jeść
Y,
Ale
przeterminowanych cukierków.
to, guys, czy ktoś chce latarkę, bo mogę mu dać?
podobno Rift Disabled.
Nie.
Ja mam.
Ja mam.
Max, nie rób tego. Albo zrób to.
To wezmę.
Co masz już?
Room for more!
Room for more?
Nie
Room
Co to jest?
ruszajcie się!
for more?
Co?
Nie ruszajcie się.
Ale myszką można ruszać?
Co?
Yy, on się zaraz pojawi.
Kto?
Co?
Kto?
Nie wiem, dziwne, że się nie pojawiło.
A, Room for more to jest y, A dziewięćdziesiąt chyba.
Hmm. Tak, że nie to, to, to...
A!
I to tylko Maxowi się pojawia!
No!
Czy Max zgadł?
Naprawdę?
O.
Tylko ja!
O, mam zielony cukierek,
Tak.
O.
panowie!
<laughs>
Rock
Rock Candy.
Rock Candy.
candy.
Jesteś ciężki jak skała.
Jesteś The Rock.
Ej, what the shit?
No cukierki są dziwne,
Ej, what the...
Ale ja się, ale ja się zatrzymałem!
ale, ale przydatne.
Dlaczego mnie uderzył?
I don't
Ale
Ej, dobre to.
know.
to zabrał ci dziewięćdziesiąt procent życia?
Nie.
Idziemy?
A, no to dobrze.
Idziemy.
O, czerwony cukierek, kto chce?
Cukierek! Ja, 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 ja! Dobra, nie, wy sobie jedźcie. A co ty? O, czarny cukierek!
A, jeszcze zjem.
Czarny
Zjedz, Rocky, zjedz.
O!
cukierek.
Misiu.
O,
Nom nom.
Nie, to głup...
misiu, nothing.
Nothing? Ej.
Nothing.
Ze znakiem zapytania.
Ja nie chcę nic mówić, ale ja mam cukierka z okiem.
Czyli nic. To zjedz go.
No, z zjedz.
Czy będzie... <laughs> Ten?
Chucken.
Dajesz, żryj.
Chucken.
Sig będzie?
Ej, nie, nie mogę go, nie mogę go dropnąć?
Six Chase może się...
Nie, nie możesz, mo możesz.
Możesz, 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 możesz.
X M, X M dropujesz.
A, X M.
X M, X M.
Ja nie chcę.
Jedz, Chucken. Jedz, Chucken.
Ja go zje...
Ja już zjadłem, ja już
No ja chciałem, ja...
Rocky...
zjadłem.
Bad Candy.
Bad Candy.
Bad candy.
Ała! Zabrało mi to H P kilka.
O, to cię chyba będzie biło trochę.
No i dobrze, że nie zjadłem.
Zabrało mi dziesięć procent H P.
Co to jest, co to jest?
O,
Tapsy!
Moje.
witaminka, witaminki.
A ja już mam trzy, to nie mogę, to ktoś inny musi zebrać.
Taminka.
To ja, co ja chcę wziąć?
O! Miałem Jacka!
Co to było?
Jacka
What the
Ja też.
był, Jack był, słyszałem go.
fuck?
Co?
Ja też miałem Jacka.
What? What?
Jacka miałem, się obsrałem kompletnie.
A, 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 absrałem.
Co?
Ups, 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 ups.
Kurka rurka, to był, to jest jeden z tych rzadkich potworów zasranych, a mi aż,
Absrałem. Ale on w szafach zawsze.
Tak, tak.
sześć zero zero siedem.
aż mi
Jack the
Siedem.
ciśnienie skoczyło.
Ripper.
Jacek? What the shit?
Jacek.
Jacek, Placek, Wacek.
E, moje żabki.
Czemu ja nie dostałem jeszcze cukierka?
O.
Ja czuję, że jak będę miał cukierka, to takiego, który, po którym umrę.
Osiem.
Albo się zesram.
Twój, na, następny jest twój cukierek.
Są dwie opcje.
Kolejny, kolejny.
O, jest.
Dobra, mój, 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 daj mi, daj mi.
Bierz.
Dobra, czerwony cukierek jak mój kolor.
Żryj.
Uwaga, jem. Chucken, chodź popatrzeć, jak jem.
A?
A to jakiś, a to jakiś inny cukierek jest.
Uwaga, jem.
Glow, o,
Glowing!
Glowing, o!
świecisz!
Glowing! Eee! A co to jest?
Kozak.
Świecę się!
O!
No ja to
O, plasterka sobie wziąłem.
Żelek.
chciałem! Czemu mi
Tax
Ta, tax
zabierasz?
deduction.
deductions.
Czyli podatki, o, podatki cię dorwały.
Co tu robi? Ej, mam sześć revive'ów i sześć cukierków na górze po prawej i jeden coś.
Podatki.
W ogóle zrobiło się bardzo spokojnie.
Ej, to jest jeden modifier.
Aha, dobra.
Modifier.
Ale łatwiutko, dwunastka już.
Pierdzielony Jack.
No poczekaj, jak zjesz y, nieświeżego
Ale czemu on ci wyskoczył?
Właśnie nie wiem.
cukierka.
On jest
Oho.
O, oh, shit.
randomowy.
Moja
Moja
Wszyscy mają
Ja tą szafę.
szafeczka.
szafa, moja, moja.
szafy?
Biegnie! Leci!
Idzie? Idzie!
Leci!
Jo!
A.
<laughs>
Nie no, łatwiutko, łatwiutko.
O, latarki w dłoń, chłopaki,
Easy.
Idziemy,
lecimy.
Easy peasy.
panowie. Psyt.
O! O nie.
Syta słyszałem, halo.
Czy ja wiem, czy taki easy peasy? O.
A, to ty, Max, okej.
Max Player, Max Player, najgorszy youtuber jest.
piętnaście!
Słyszałem o cukierka podnoszonego.
szesnaście!
Cześć, ja nazywam się Max Player.
O! O ty gno.
Ej, zbierzmy sobie po pięć cukierków i w jednym pokoju odpalmy wszystkie.
I wszyscy zeżryjmy je! Oh
E, jaki
Dobra,
no!
pokój?
brzmi to jak głupi plan, ale okej.
O.
Nie wiem, jaki pokój był.
Mam, mam ciągutkę.
No to zostaw.
Mam...
Siedemnasty pokój, bo liczyłem.
No.
Co to jest?
Regurgi...
Regurgitate.
A ja chcę to.
Regurgitate.
Co to?
Nie wiem, co to było.
A
E, może, że
Regurgitate.
moje są do ściska...
wypuszczasz itemy.
E, jest dupa, panowie, jest dupa.
A
siedemnaście, siedemnaście, no ja liczyłem, chłopaki, nie
siedemnaście, no szybko.
Aha, okej.
słuchaliście.
moje, moja jest do ściskania.
Mój...
Ja jem.
Ogólnie, e, ogólnie jak zjecie jakiegoś cukierka i podniesiecie
Tak.
Tax deduction.
go jeszcze raz, to już wiadomo, jaki efekt robi.
No.
Ale to
No.
O.
jest tylko na tę rozgrywkę. Czyli na przykład
Aha.
O, misiu.
mogę sobie odpalić glowing, bo już zjadłem glowing raz.
To zjem nothing.
No.
A. O, cukierek!
Actually jestem smart.
Ale to jest ze znakiem zapytania, mordo.
Room for more mam.
O.
Oho, to będziesz miał zaraz A dziewięćdziesiąt.
Ale ja tego nie zjem.
A, no to nie jedz.
A czy czerwony cukierek...
Wiesz, im więcej cukierków zjemy, to dodaje nam to...
O, niebieski! O,
O, Room for More też mam.
Mmm.
Ty, niebieski.
truskawecka!
To było to A dziewięćdziesiąt.
Ja jem.
Tasty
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 Room for More.
candy.
candy.
candy!
Trafiłeś na smacznego cukierka.
Energized. Jestem energized. Co to znaczy?
Czyli szyb, szybszy.
Oj, ogólnie rzecz biorąc, poczekajcie.
Room for More.
Zjadłem tego cukierka ostatnio i to był pył gwiezdny, który mnie od razu zabił.
No.
Chce ktoś zjeść?
Run from it.
Ej, co ty zrobiłeś?
Co jest?
E, do następnego pokoju, szybko! Szybko!
Co się dzieje? Co się dzieje? Co to jest?
Otwieram, otwieram!
A otwieram, otwieram, otwieram!
Idziemy!
O, to był
O!
Uuu.
O!
ten, y, to był ten, jak on miał?
To był te, ten rzadki taki. Jak
Co to
Jak
czekasz, to
było?
sraka rzadka.
jak on miał?
No.
O Jezu, dobra, y, men, coś men, coś men.
E, to, to, to Max, ty chyba go
Man Eater.
Men.
skojarzysz. To jest ten potwór, na którego czekasz co najmniej godzinę w jednym miejscu i ci się pojawia.
O! O!
O, to jest
To był ten potwór.
Y, to Dread?
ten.
O!
Dread masz na myśli?
Dread, Dreada miałem.
Naprawdę?
What?
O
Tak, to był
Ja się pod łóżkiem
god.
Dread.
O
schowałem.
Ja też
wow, o wow.
Ja tak właśnie skojarzyłem, żeby go zniwelować, trzeba przejść dalej.
właśnie myślałem, że można. E, wajchę zrobiłem.
O!
Dobra, ja się
O.
Się
Glowing.
poświecę trochę.
obsrałem.
Bo teraz jest jakiś ambient, że słychać Rusha w oddali, a to nie, on tak naprawdę nie biegnie.
Czerwony.
Mamy room for more.
O, o.
Ktoś chce? A dziewięćdziesiąt?
To ja wyrzuciłem to.
Nie. Jem
Mm, ja chyba
Dobra, to ja zjem.
czerwony.
nie chcę.
Oj.
Couch drop?
O fuck.
Co jest?
O fuck, co?
O fuck, jaki dwadzieścia trzy.
dwadzieścia dwa czy...
Ej, słyszałem tego rusha, kuźwa.
Ja mówię ci, jest ambient z rushem, że słychać go gdzieś w oddali, ale on nie leci.
dwadzieścia trzy.
Ej, co jest, mam dodatkowe życie?
O, miałem ma dziewięćdziesiąt, dobra.
Może.
<laughs> Może zjadłeś dobrego cukierka.
Dobra, chodźmy.
Zjadłem, zjadłem cukierka i mam jakby...
Dobra, Tora, cii, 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 słuchamy.
Nie, no co ty? Ja liczyłem pokoje.
Ale szaf nie mamy w razie W.
Mamy.
Są cztery szafy, chodźcie.
Idę na, na ostatnią.
No kurwa,
Moja.
No,
Rocky! No
Moja!
no bo ja tu, ja to też wpadłem.
kuźwa! No co ty robisz?
Moja szafa!
No też to wpadłem. Nie widzę, nie widać ciebie, bo.
Cicho. Teraz. O, Sick Chase?
Się obsrałem. Nie,
Dam, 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 dam,
Ajsy.
jeszcze nie sik.
dam.
O, pff, połowę życia mam na złoto. Ej, what the shit.
Może to jest
Tak, bo zjadłeś cukierka,
Y
jakiś armor.
który dał ci ten Starlight, czy coś takiego.
Może to armor.
Armor.
Screech, spadaj. dwadzieścia sześć,
dwadzieścia
Tak, tak.
siedem.
siedem, dwadzieścia osiem.
Będzie. Tak, bo...
Szukam cukierków, szukam cukierków, szukam.
Oh my god.
U,
Cukierek albo
Czekajcie.
szukamy cukierków, szukamy cukierków.
psikus.
Jest cukier.
dwadzieścia dziewięć pokój.
Mam klucz.
<gasps> Jest! Mam Haribo! Jej, do
Haribo smak
Który da ci
ściskania!
radości.
Wow.
nic. Ktoś chce czerwonego
Do
Gratulacje.
cukierka?
ściskania jem.
Nie.
Ała!
No hiding
Max, chcesz zjeść
Co się stało?
for you.
tego cukierka? No hiding for you.
No hiding! Co się stało?
A. Rocky...
Co?
Co mi się dzieje?
Chcesz zjeść?
Co to?
Nie wiem.
Y, hide ci się odkrył.
Co to?
Ała!
Run from it.
No, jedz.
Luke, man. Co to robi?
Nie patrz, to jest ten, co...
Ała!
A, to jest ten z backdoorsów.
Cień, cień, cień.
Z backdoorsów.
Straciłem ży... A!
Mi się
Straciłem, że... A!
Straciłem...
pojawił Lookman, co jest?
Straciłem się.
No...
A!
No zauważyłem go, stał tutaj!
E, mam klucz. Otwieram.
E, czekaj, to ja jeszcze, jeszcze przeszukuję.
Ej, on tam jest cały czas! Ej, what the shit? A! Co się stało?
Co jest?
E, nie patrzcie się na Lookmana.
Co jest?
Nie
No, nikt się na niego nie
Ała!
patrzcie się na
patrzy!
Też oberwałem.
Lookmana.
No poczekajcie na
Mogłem...
Nothing?
mnie.
Lollipop!
W
Mam lollipop.
Czemu ja dostałem obrażenia?
sensie...
In the middle.
Au, in the middle.
Co?
Co to się dzieje?
<laughs> Niedobry
Dostałem damage.
Jem cukierka.
cukierek.
In the middle.
<laughs> Jak będziesz... Max, jak będziesz tyle cukierków jadł, to cię brzuch rozboli, więc nie
A, połowa H P.
No właśnie, za dużo
polecam.
Dobra, Admiros, jestem
Trudno, jem
słodyczy.
gotowy, jestem gotowy otworzyć kolejne drzwi, możesz go zjeść.
wszystkie. Co, co to jest in the middle?
Zjeść? Dobra, czekajcie, czekajcie. Nie otwieraj!
Zjedz, jedz, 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 jedz.
Nie otwieraj!
Aha.
No, co to jest in the middle?
Dobra, nieważne.
Otworzył, dobra, nieważne. Bo ja bym
To zjedz to
<laughs>
chciał go zobaczyć.
dopiero jak uciekniemy przed Seekiem.
Co to jest in the middle?
O, cukierek!
In the middle.
Czyli masz połowę H P.
Daba, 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 da,
O!
Co to za
jej!
Jack
dźwięk był?
Ej, ej, Jacka miałem!
znowu był, ja pierdzielę!
Nie, nie miałem go.
Parszywiec!
Jakby to powiedzieć, okrutnik, no.
Jack się pojawił co
O, się
What the sh...
kilka pokoi.
obsrałem. Dobra, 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 dobra. Admiros, używaj, używaj.
Stop!
Stop, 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 używaj.
Yy, już go nie mam, bo podniosłem innego
Co?
A.
cukierka i tamtego upuściłem. Ale mogę zjeść tego, uwaga, jem.
No.
Dobra, ja też go chcę zjeść.
Poczekajcie, rewajwuję się. Ale oddajcie moje itemy, złodzieje.
Mam, mam żółtego.
Tylko jak się zrewajwujesz od razu.
Ała, but aftertaste.
O fuck.
Aha, zaraz zginę, zaraz zginę.
A moje...
Ja chyba zginę.
Dobra,
Albo i nie.
Czemu kradniecie mi
Chłopaki,
otwieram, żeby oczu
itemy?
chłopaki, chłopaki, leci coś!
nie było. A też słyszałem!
No, no leci!
Leci!
Leci, leci.
Wiem, oczy tam kolejne.
A oczy są przed nami.
Eee...
Są oczy, poczekajcie na mnie, jestem daleko z tyłu!
Czemu pokradliście moje itemy, kiedy umarłem?
Nie, ja nie kradłem.
Nie, nikt nie kradł.
O, ej, Ro, Rocky, rzuć mi to, rzuć mi to, rzuć mi tego cukierka.
Po co?
Daj, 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 daj.
Gu- Guidance.
Guidance.
No super.
Wow.
A ja mam run from it.
A tego mojego nie zjadłeś, wyrzuciłeś go.
Ta. Co to było run from it?
E, nie, zjadłem.
A to co to jest? To jest cukierek.
E, run from it to jest dread.
Dobra, ja nie wiem.
Dreadbear.
Psykacz.
Dread.
O fuck.
Dobra.
Mogę, mogę użyć dreada.
O, jest. Mam, mam więcej H P.
Dobra, są szafy. Jest dużo szafów.
Ostatnia moja, ostatnia moja.
Czekaj, tu jest szafa.
Ups.
Ty.
Pamiętajcie, że ja już nie mogę wskrzesić się, chłopaki.
Dobra, użyj, użyj run for it. Ra, użyj, bo jestem przy drzwiach. O, creepy.
Użyłem.
No i gdzie on jest?
Lecimy, lecimy.
Eee. Latarka mi pada.
E,
O ty psycie zasrany.
Candle!
dobra, jest.
Yy, czterdzieści pięć.
Jesteśmy bezpieczni. Tak, czterdzieści sześć.
Tak, trzy, sześć.
Wiecie, że jak ja zginę, to już zginę naprawdę.
Sześć. Let's go.
czterdzieści
czterdzieści siedem.
Ale jakbym miał ćwierć H P, to ciekawe, czy mi przywróci do połowy.
siedem.
Nie.
Nie?
A,
Bo... O jest!
osiem.
O!
cześć znowu.
<laughs>
Jesus Christ!
Ja chcę iść tutaj właśnie na lewo.
Ja też w lewo.
A on tam jest.
Oj.
Ja pójdę, ja pójdę na górę już.
Czemu ona idzie do mnie? Dobra, nie idzie do mnie.
To chyba damy radę.
O, książka.
Idę na górę, idę.
Szukam książki.
Fuck.
Tu nie ma.
Idzie za tobą. Idzie za tobą.
Wiem.
Tu nie ma książki.
Tu nie ma.
Idę po papier.
O, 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 o,
Toaletowy.
O, książka.
o, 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 o.
Max, przeoczyłeś książeczkę jedną.
Nie, ja uciekam, kurwa!
O, wow.
Okej.
Bad aftertaste?
Ej,
Rocky, on to słyszy, on
Co?
coś goni kogoś!
to słyszy, on to słyszy!
Nie wstawaj, nie wstawaj!
On słyszy otwieranie szuflady, Gamoniu!
Dobra.
A ja nie
Stawiam budzik, stawiam
No
wiedziałem!
budzik, stawiam budzik, stawiam budzik.
zawsze tak było!
Oh god damn it!
Jest na górze, jest na górze. Ja, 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 ja za kanapą, ja za kanapą.
Wiem!
Tak, tak. Safe spot.
Kuźwa. On na
Czy ktoś
Gdzie on jest? Na górze?
górze?
podniósł?
E, schodzi schodami.
Schodzi, schodzi, schodzi. Musicie znaleźć książkę jakąś.
No, tam ze stołu.
Bo tu na górze nie mamy.
A ja miałem szafę za sobą! Fuck!
Na górze nie mamy, na górze nie mamy.
O, wow.
O, idzie tu, idzie tu, idzie, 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 idzie na górę.
Chcę swoje
Dobra, chowam się.
Dobra.
itemy.
E, dwa...
Dobra, nie idzie na górę, nie idzie na górę.
Dobra, dobra.
Zostaw, nie idź do mnie znowu.
Dwa, jeden, osiem.
Wypieprzaj, wypieprzaj, wypieprzaj!
Dwa, jeden, osiem, osiem.
Co, co, co? Dobra, czekaj.
I coś.
dwa, jeden, osiem, osiem i coś. Ja cię będę
Tak.
dwa, jeden,
informował, Max.
Idzie chyba do was.
osiem, osiem.
Idzie do nas, idzie do nas.
Dobra, chowam się.
Teraz ja nie wiem, w którym momencie ja mogę do was pójść.
Za kanapę.
No ale jeszcze jedną, jeszcze jedną cyferkę trzeba znaleźć, tą
Yy, no musisz wyczuć, musisz wyczuć.
No chyba, że spróbujecie.
ostatnią. No.
No to już mogę spróbować, a powiedz mi, jaki jest kodzik, ten
Dwa, jeden,
dwa, jeden, osiem, osiem,
pierwszy.
osiem, osiem.
wpisałem już. Wpisałem już pierwsze.
dwa, jeden, osiem, dwa, jeden,
Czekaj, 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 czekaj. Sprowadzę go na dół, sprowadzę go na dół.
On stoi przy schodach teraz.
osiem, osiem, zero. Nope. dwa, jeden, osiem,
Sprowadzę go na dół.
Tylko że jak otworzysz to...
Chucken, kiedy ja mogę?
osiem, dwa.
Ale Admirosie, jak otworzysz, to on tu będzie biegł. Więc złapie chłopaków.
dwa. Oh fuck, dobra.
O, o, o! Ty dzwonka użyłeś?
Co to było?
Budzik, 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 budzik.
Tak.
Dobra, to ja nie wpisuję, macie, macie rację,
Jest na dole.
Chodźcie na
macie rację.
Gdzie ja mogę?
górę, chodźcie, chodźcie na...
Mam, mam książkę jakąś.
Chodźcie na górę.
Musimy mieć cały kod i wszyscy muszą być na górze.
X.
To musi być tru...
Chodźcie na górę.
Y,
dwa, jeden, jeden,
Dziewięć.
y, taki rąb.
dwa, jeden, rąb, o wow.
Dwa, jeden, osiem, osiem.
Eee, dobrze, Max, powiedziałeś, ale bym was wszystkich załatwił niechcący.
dwa jeden osiem. Rocky, chodź na górę, dobra.
Cześć.
No jestem, jestem, jestem.
dwa jeden osiem osiem jeden, nie. dwa, nie. trzy, nie.
cztery?
cztery, nie. Um, nie, nie idzie, co
dwa, jeden, trzy, siedem.
<laughs>
No.
kłamiesz. dwa jeden osiem osiem osiem.
Idzie.
Jest,
No aha.
Idzie, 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 bo uciekamy, uciekamy.
jest, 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 jest.
Nice!
O!
O, szybko. O!
Co masz? Co masz? Co masz takiego?
Co, kto ma, ma ktoś dużo kasy
Pak, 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 pak.
O!
może?
Y, macie może kasę?
E,
sto osiemdziesiąt.
Mam sześćdziesiąt pięć.
nie stać.
Na nic mnie nie stać.
dwieście cztery.
Chyba pogubiłem.
Na nic nas nie stać. No to nara.
Ja mam znaki zapytania. Am, rock candy.
No to jedz.
Rock Candy, jesteś
Rock candy.
Eee.
powolny.
I jeszcze mam takiego żółtego żelka.
Bad aftertaste.
Bad aftertaste.
Bad
Oh fuck.
O, będzie cię biło.
aftertaste, czyli życie ci będzie zabierało.
A, zresetowały się efekty, jak ja nie żyję.
O to ja...
Mam znaki zapytania.
To ja nie chcę, to ja nie chcę.
Yy, nie, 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 niektóre cukierki, nawet jak zjesz zielonego, to może być zielony z innym
A, to
Nie jedz tego!
efektem.
ja nie, nie chcę, nie chcę.
Mhm. A tu?
Zjeść to?
Lollipop, kojarzycie?
Lollipop miałem, ale nie
Lollipop
Daj mi go, daj mi
wiem.
zadaje obrażenia.
go, pokaż. Pokaż mi go.
Nie, nie zawsze, nie zawsze.
In the middle, in the middle, czyli
Nie.
A, in the middle.
połowa życia.
Dobra, dobra.
Dobra. To pięćdziesiąt cztery.
Yep.
pięćdziesiąt.
Uuu, solidnie
Ja idę do tych dalszych.
Ja ostatnią biorę, tą.
mrugnięcie. To ja idę do tej.
Ale ten czas zasuwa.
Jezu, czemu ta gra się zrobiła taka trudna przez jakieś głupie cukierki? Do szafy!
Dajcie jakiegoś ambusza.
Let's go!
Fuck.
pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt sześć.
pięćdziesiąt siedem.
O, cukierek.
Sypiacz.
Ej.
Może w szufladach coś znajdę.
pięćdziesiąt siedem jest przede mną.
Okej.
Can die.
O nie, nie, nie.
To nie, to ja umarłem od tego. Can't die to jest ten, co umierasz.
No, Candy to umierasz.
Nie jedz go.
Candy. <laughs>
Candy.
Can't die.
Candy. Candy.
Can, can die.
Nie warto.
Cyk.
Nie warto.
Ja mam dwa ze znakami zapytania, ale nie wiem, czy
E, a
pięćdziesiąt
warto.
żółty, e, a różowy cukiereczek taki?
osiem.
No i nie wiem.
Mm, ze świnką?
Pokaż, pokaż mi.
E, o taki.
Gdzie?
O.
Może go miałem już. Look man.
No.
A, że tego Lookmana respi.
O nie, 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 podziękuję.
To nie, to nie. Idziemy do roomsów, chłopaki! Do
Nie.
Jej,
roomsów!
Nie,
Nie mamy, <laughs> nie
chodźmy!
absolutnie.
mamy klucza.
Ja chcę A tysiąc zrobić.
A to
A,
No to, no to
se zrób.
o, dźwignia.
powodzenia, ja ci w tym nie pomagam, mam dźwignię.
<laughs> Wszyscy mamy
Aha.
Good.
dźwignię.
Nie, ja nie miałem.
Masz dźwignię? To good job dla ciebie.
Ty nie masz dźwigni? Jak to nie ma? Jak to? Tak to?
Mm.
Kup se na własność.
sześćdziesiąt.
Czyli nie mamy klucza nawet do szpitala, żeby nam się życie
Nic.
Mhm.
regenerowało.
Nic. Dupa.
sześćdziesiąt jeden.
O wow, o wow.
sześćdziesiąt jeden.
Piwnica.
Piwnica.
Znowu piwnica?
Ja walę.
No.
Idę z Maxem.
Ale to jest ta chyba z roomsami.
To jest ta wielka.
Widzę, a nie, nie widzę.
W razie czego na ogrody mam świeczkę.
O.
Oho.
Świeczka nie działa teraz jak wtedy.
Co?
A.
No nie.
Mm, świeczka...
Ogólnie ogrody są najtrudniejsze, więc na pewno
No to po co ta świeczka?
Świeczka teraz, żeby dawała ci cokolwiek, musisz ją wrzucić do rifta na końcu.
ktoś zginie. O.
What a się...
Point.
Ops.
Daba daba.
To jest bez sens.
Bez sensu.
Speedrunujemy?
No, czyli mogę sobie teraz poużywać świeczki. Bez
Możesz.
Te.
konsekwencji.
Możesz.
Tylko odpalasz ją albo zapalniczką, albo od kominka.
Co?
Co?
Aha. No tak.
No.
Ale to zmienili głupio.
No.
Musisz ją zenchantować.
Eee, to gówno, to ja mogę komuś oddać.
Wow.
Mrugło, czy mi się wydawało?
O, bateria.
Tak jakby mrugło, ale nie mrugło.
A ja nie mam w ogóle światła.
Co to było? Co to? Co to było?
Teraz mrugło stanowczo.
Co to było? Co to było? Licorice.
A, bad, bad aftertaste.
Mrugło?
Mrugło czy nie?
Nie wiem, teraz mrugło.
Teraz mrugło, chodźcie, sześćdziesiąt sześć.
Moje.
Dobra, ja idę tu.
Idę tu.
Ale on biegnie!
Oj, Admiros, Admiros, Admiros. Bieg, da, twoja szafa.
No!
Ja nie mam!
O fuck, nara, nara, nara!
Ja czekałem przy...
Nara.
Czym jest ten czarny cukierek?
Max mnie uratował.
Nie wiem.
Zostaw mi, zostaw, zostaw mi. No ja oddałem tobie szafę, bo myślałem, że tam dalej była szafa.
Nie wiem, ja bym czarny, to Lukrecja, nie jedz tego.
Co jak chowam świeczkę, to znowu muszę w kominku ją zapalić?
Ta.
Tak!
Wow.
Nie zabierajcie mi rzeczy.
O wow.
Nie, nie zabieramy. Ten cukierek mnie zastanawia, czym on jest.
Ja chcę go spróbować, to jest licorice.
Dobra, szybko, szybko, szybko.
On jest zazwyczaj...
Albo schowam.
To jest Lukrecja, ja bym nie próbował.
Zazwyczaj jest... Ja chcę spróbować. Decent candy.
Decent candy.
Okej, idziemy?
Przeciętny cukierek.
Hej!
<laughs>
Dobra, idziemy.
Przeżyłeś, Admirosie. No i bardzo dobrze.
Przeżyłem, przeżyłem.
Dobra decyzja. To była dobra decyzja.
Poświęcenie.
Tylko że ja czekałem przy szafie, bo mrygnęło, ale w pokoju wcześniejszym. A wy poszliście dalszego.
Czyli wszyscy las życia.
Aha!
Tak, i zacząłem was gonić i już było za późno, bo...
To nie po...
Macie ten klucz?
O, mam klucz.
No,
O.
Czyli dobrze ci oddałem, dobra.
Mam klucz.
O.
Gumowy misiek.
no dobrze, bo bym już nie przeżył.
Nothing.
Wszyscy po jednym żyćku.
Ho, ho!
O, dobra, szpital.
Skrzyneczka.
Szukajcie krucyfiksa nad
U, co to jest?
Tu candy.
łóżkami.
Dużo candy będzie.
Otwierajcie skrzynki.
O!
Earmuffs. Co to robi?
Yy, zatkane
Czerwona lukrecja.
A, nic nie słyszysz teraz.
uszy. Nie będziesz słyszał dźwięku.
Przez jaki czas?
Czer...
Yy, no przez chwilę pewnie.
Nie wiem.
Jak wszystkie efekty.
Czerwona lukrecja, what the shit?
Ej, a, a to z gwiazdką?
O, no
Z
Skrzynia.
hiding for you.
tym pyłem?
Skrzynia.
Ała, okej, see.
Co, co to było to?
Laska.
Co?
E, co?
No hiding for you, czyli hide mnie po prostu
Nie! Z,
Które?
dorwał i...
z gwiazdką taką.
Które? Pokaż. Pokaż.
Ełć.
Znak zapytania mam.
Uuu.
Jesz?
Z gwiazdką daje ci
To ja zjem.
O.
y, overheal.
A to?
Nie, Violin Starlight.
Run from it.
Ej, jaki szybki jestem. Wziu.
Nie! Max! Dreada użyłeś!
To był znak zapytania!
O wow.
O, o.
Biegnę, biegnę do drzwi, biegnę do drzwi! A! Jeszcze... A! Jest, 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 jest,
Gdzie są drzwi?
O.
Gdzie są drzwi?
ocaliłem nas.
Gdzie są drzwi?
Ale...
A, whatever.
A, bo ja umarłem, dlatego miałem znak zapytania. Jezus.
No właśnie, właśnie.
O, Max, slow mi
Dobra.
No sorry.
został.
Nie.
Ja mam kilka cukierków, które nie wiem co robią.
Fuck, ja mam zgaszony ten.
A ja, ja ci dam psy zaraz.
Screech, ty gnoju.
No ja zginę prawdopodobnie zaraz od czegoś.
O Boże.
Nie zginiesz.
Zaraz wszyscy zginiemy. Ja tylko...
Ja mam... Jezusie!
A!
Pierdzielony śmieć!
Oh shit, oh shit, oh
Kurde!
Uuu.
shit, oh shit, oh shit, oh shit.
E, uważajcie, to jest łatwe.
Halt, halt. To jest halt.
Halcik, o widzę wasze cienie, jesteście duszkami.
No.
U mnie Max wlazł w niego.
Jak się przestraszyłem, ja
No ja
Pum, pum,
pierniczę.
też.
Też pierdzielony Jack.
pum, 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 pum. Ale to był Jack plus ten, Halt, dwa w jednym.
Dre, no.
Jop, jop, jop.
A tu są te szuflady. <laughs> Ktoś chce?
Aha.
Nie.
Przeszukajcie szuflady.
Halcik łatwiutki.
Łatwiutki jest.
O, cukierek z tym, z okiem.
E, sick będzie, sick.
Co to robiło?
Mhm.
E, cukierek z okiem zadawał ci obrażenia.
Spróbuj.
Rock Candy, ja se zjem.
Mam klucz, ale nie wiem do czego.
Mam kilka cukierków, które mógłbym przetestować, ale nie wiem, czy to
Guidance.
Au.
jest dobry pomysł.
Lollipop.
Po co ja to zrobiłem? Ej, ciasteczko,
Tak.
No hiding.
kuki!
A!
Kuki mam!
No thanks.
Middle.
To było kuźwa in the middle.
Któryś z was ma kuki?
Dobra, mam klucz. Nie,
Nie.
E, nie.
nikt nie, nie miałem ciasteczka.
A co to jest to? A!
Wow!
A! Co jest? A! U! To ja, ała, co się
Ty, ty,
Co jest?
stało?
ty zacząłeś latać.
Ej, czemu jesteś zielony?
A Rocky jest zielony! <laughs>
<laughs> Nie wiem!
You finally turn green.
You finally turn green. A jaki ten pomieszczenie?
Earmuffs.
Nie wiem, musimy słuchać.
No, no jest... Mamy guidance.
Trzymam trzy.
No mamy guidance
Guidance mamy.
A, dobra, fuck.
przecież.
A. O, pierdzielony Jack.
<laughs>
Gnój.
A ja, a ja go teraz nie widziałem.
Wow,
No,
Ja też, ale słyszałem
różowy cukierek.
no hiding.
dźwięk.
Ej, ja ci dam psy zaraz. Co to jest to? A!
No co? O
No now hiding for you,
No, hiding.
kurwa!
to teraz ukryć się nie możesz.
Dostałem...
Okej, będziemy biec.
<laughs>
Dostałem obrażonka!
Mhm.
Ała,
Ta.
Tak, bo dostałeś hajda.
Jezu, nie mam życia!
Zbyt
Nice.
Dobra.
Dobra.
ryzykowne.
Jest to...
Easy.
Hello!
O Jezu, nie policzyłem.
Ja też nie. Kłopoty.
Cii. Nie słyszę.
Boję się czerwonych cukierków. A run from it nie, nie biorę.
A czekaj, a tutaj, a tutaj?
Earmuffs.
Ja mam takie, coś wam to mówi?
Cii. Dobra, tamte są drzwi.
Ups.
Ten cukierek na środku zabija.
Aha.
Ui.
Dobra, ja je wyrzucam, nie chcę. Jak ktoś chce się poczęstować, to
O!
Ui.
proszę. Dziś są moje
Ko mam
Kawdrop?
urodziny.
tarczę!
Ui.
A to gdzie idziemy? Ui, koś ma koś.
Kos... No tutaj.
Dobra, ryzykuję.
O.
No. Room for more, oh fuck
Bat candy.
O, o.
off.
Będziesz miał za chwilę z opóźnieniem A
No to będziesz miał
Dobra,
Plaster.
dziewięćdziesiąt.
już, już go nie mam.
osiem, sześć. A!
Dobrze.
To tyle z plastra. <laughs>
osiem siedem.
osiemdziesiąt siedem.
osiemdziesiąt siedem?
Nie wiem, co chciałem powiedzieć, ale dostałem...
O Jezu! osiemdziesiąt siedem.
O, zapaliło się nagle tu.
Yy,
Yep.
osiemdziesiąt siedem.
dostałem screecha losowo.
osiemdziesiąt siedem. Co to mamy? No co mi się wpierdzielił tu, no?
E, ja, ja to chcę.
Chucken to złodziej, on zawsze się wpie...
Aha, nic nie ma.
O Jezu, nienawidzę ogrodów.
E,
Lollipop,
Najgorszy etap.
Nienawidzę.
panowie, panowie, nożycy, szukamy nożyc i szukamy piwnicy.
lollipop, lolly.
Bo jest tu piwnica.
Dobrze, szefie. Tak, tak, jest piwnica.
Mhm.
Są pnącze, w
O, tu widzę piwnicę.
Albo nie, nie widzę.
które możesz wdepnąć, więc trzeba uważać.
Gdzie?
Tak, tu... Au, D!
Mówiłem, że są
A, D?
Kuźwa!
pnącze, w które możesz wdepnąć.
Okej, idę.
W, se w sensie krowi placek, nie że...
No, no to
Tak, tak, tak.
No.
pnącza, w które można odepnąć jestem.
No, to chodziło o krowi
No,
Uwaga, przed
placek.
Tnij!
trzeba...
wejściem jest.
Uwaga, uwaga, bo tu jest nas ten, kupa jest.
Idziemy.
Ja tam nie wchodzę, ja tam nie wchodzę.
Tnij, a jest kupsko, no.
No bo dobra, wejdę.
Ja chcę wejść, ja chcę wejść, bo ja tam nie byłem jeszcze.
Ja też.
Uważaj, pnącze też są tutaj w podziemiach.
O,
No to zostaw mi
O, cukierek.
właśnie tu.
coś.
No, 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 w sensie kupa.
Kupa?
O, fuck off, room from
Kaska, kaska,
Tylko mon...
more, fuck off.
Tylko
kaska.
Run from it mam.
moneta.
Nie bierz.
Cukierek.
Bad
Nie, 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 to jest dread, to
No.
aftertaste.
jest dread, to nie bierz.
Dobra, to ja wyrzucam.
Sędzia, sędzia z Gret.
I tyle, nic nie ma.
Dobra, no i...
Nie, myślałem, że coś tu będzie.
A to...
Ja
No
Co to jest za gość?
prawdopodobnie zginę na ogrodach, więc powiem, panowie,
to i tak jakby.
No, ja
Ja też.
fajnie się grało.
też, ja też.
Fajnie było z wami spędzić czas,
Fajnie było.
A macie in the middle?
dobrze, dobry odcinek z Doorsów.
Let's
Yy, in, nie.
Macie cuksa in the middle?
go!
Nie.
Let's go!
Yy.
Why?
Dobra, słuchamy.
Plasek na środku.
Yy, placki, uwaga, placki, placki.
Ci, ci, ci.
O fuck.
Oczka.
Miałem psyta i nie mogę się teraz odwrócić, bo są oczka, kuźwa!
Auć!
Zginąłem.
dziewięćdziesiąt dwa trzeba.
Zginąłem!
dziewięćdziesiąt dwa.
dziewięćdziesiąt dwa?
Tak.
Zginąłem!
Fuck! Za blisko do drzwi podlazłem!
Mam, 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 mam.
Miałem ciemno!
Leci!
Biegnie! O!
Ale to było głupie, miałem psyta, akurat tak się
Dobra, ci, ci, ci.
Yy, poczekaj, czekaj.
oczy pojawiły.
Otwórz drzwi i stój przy szafie. Znowu to samo. Otwórz drzwi przy szafie.
Idź otworzyć.
Dobra, otwieram i do szafy. Czekamy.
Oczy, oczy są, uważajcie.
Mhm. Biegnie?
Nie.
Nie, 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 nie.
Hmm.
Dobra.
Let's go, let's go, let's go.
Oczy.
Uuu, nie ma kup w pobliżu.
Dobra, dziewięć pięć.
Biorę najbliższą szafę.
Mhm.
Jesteś gotów?
Tak.
dziewięć pięć otworzyłem. Czekamy.
Oczy, oczy zniknęły.
Leci.
Leci!
Albo i nie?
Nie.
Ja go nie słyszę.
Przez chwilę go słyszałem.
Tutaj...
To fake.
Tam dalej są
Leci!
Leci, leci, leci!
szafy.
Leci!
Tak, tak, tak.
Ale długo, długo, fuck.
Było.
O.
Let's go!
Przeleciał. Poczekaj, poczekaj, bo on otworzy drzwi i może lecieć kolejny. Ja już tak nieraz miałem i padłem przez to.
Mm. Mm.
Tam są szafki niedaleko.
Tak, są szafy.
Idźcie, idźcie.
No.
Dobra, uwaga, kupa.
No, stoję przy drzwiach, znaczy przy szafie, otwieraj.
Otwórz już, Admiroś.
O, screecha mam, czekaj, czekaj.
Admiroś.
dziewięć, sześć.
Tam dalej macie od razu szafy po lewej.
Dobra.
Uważaj, to jest druga, kolejna, to jest kolejna, świecę ci.
Czekam przy szafie.
Świecę staremu.
Otwórz drzwi, żeby oczy zniknęły. Dobra.
dziewięć, siedem.
Mhm.
Bo, boję się.
Leci. Chyba?
Nie.
Nie słyszę.
Śmiało, śmiało.
Idziemy.
Idźcie jeden po drugim.
Yy, czekaj, czekaj, czekaj.
Teraz dziewięć dziewięć, dziewięć dziewięć szukajcie.
dziewięć, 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 dziewięć. Yy, po lewej.
Po lewej. No to już end.
Nie, jeszcze może lecieć.
No jeszcze nie.
A, jeszcze jedno.
Otwieraj.
Gotów?
Jestem przy szafie, ta?
Otwieram i czekamy chwilę.
Ej, że ambusza nie było w ogóle dzisiaj.
I dobrze!
Dobrze.
I dobrze.
No.
Bardzo dobrze. Dobra, jest okej,
Dobrze, właśnie.
To jaja są.
jest okej.
Dobra.
<laughs> Jesteś gotów?
Rozejrzyjmy się, czy nie ma tutaj tych.
Chucken, pamiętajcie, pamiętajcie, że teraz tutaj figura nie
Nie ma.
On działa inaczej.
Jest! Jeden.
łazi, pa nie łazi patternem.
No.
Jest, znalazłeś?
Tak, znalazłem.
Jeden zawsze jest.
On wchodzi do środka.
Chodź go.
Tak.
I od razu mogę otworzyć to.
W... Rocky, skup się na Admirosie, ja się skupię na Chuckenie.
Mhm. Wow, ale blisko!
Jo!
Spokojnie, spokojnie.
Przytipozował. Chucken droga wolna chyba, czy nie? Bo on jest przy Admirosie?
Ona łazi wokół mnie, wokół mnie.
Tak, stoi pod Admirosem, poszedł w
Idzie.
Nie, dobra, poszła.
centrum.
Chucken, możesz iść na prawo.
Jest w centrum.
Dobra.
On jest w centrum.
Admirosie, on poszedł gdzieś tam w twoją stronę, uważaj.
Mhm.
Wiem, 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 spokojnie.
Idzie, idzie, idzie.
Mam.
Dobra, odwrócił się i poszedł w swoim kierunku z
Dalej, o.
Mam.
powrotem.
Chucken idzie do ciebie, idzie do ciebie, idzie do ciebie, uważaj.
Okej.
Co, mogłeś tam zostać, no ale dobra.
No mam latarkę, mam latarkę.
Wolę nie. Bo on wchodzi do tych pomieszczeń.
Ja
Okej, on centrum znowu.
Chodzi, ale można go tam orobić.
mam bezpieczniczek.
Jest przy mnie?
Mm, ciemno jest, nie widzę.
Chyba idzie w kierunku
Przy, bezpośrednio przy tobie nie jest.
Kolejny i kolejny.
Admirosa.
Jeszcze trzy, jeszcze trzy.
Idzie tu, o kurwa! Dopiero jak wyjrzałeś za róg, to go zobaczyłem, bo mam kamerę tylko na tobie, tak.
Yy, chowaj się.
Jest git, jest git, jest git.
Dobra. Uj, idzie do
Ej, do ciebie
Nie.
ciebie, Chucken.
biegnie! Wkurzyłeś ją!
Czemu biegnie do ciebie? Co zrobiłeś?
Czemu do mnie?
Bo wkurzyłeś ją jakoś.
Nie wiem.
Może jakoś zrobiłeś...
Nie! Do mnie przybiegła losowo!
O, no jak cię wziął!
What?
Losowo przybiegł do Admirosa i od razu go schwytał.
<laughs> Tak. No
A.
Teraz sam zostałem.
dobra, Chucken, jedyna nadzieja w tobie. Ale to było głupie,
Pierdzielony
No?
bo bieg do,
śmieć.
No on działa zupełnie inaczej teraz,
biegła figura do Chuckena.
Tak, ale odpuścił Chuckenowi i
nieprzewidywalny jest.
No.
zwykłym krokiem do ciebie podszedł i za framugi drzwi
Yep.
Wlazł do
od razu cię złapał.
Wyszedł, tak, wyszedł z pomieszczenia, już poszedł
pomieszczenia koło mnie.
No.
prosto.
Niech będzie, niech pójdzie dalej.
<laughs> Ale masz już prawie wszystkie bezpieczniczki. Teraz ci się powinny świecić już po czasie.
A centrum ktoś z was sprawdzał?
Ta.
Ostatni zawsze może być też na dole u, u góry tam.
Yy, tak,
Na dole u góry.
<laughs> Na
tak.
U góry.
dole u góry.
U góry, no poprawiłem po prostu się, no.
Jest,
Jest
O, widzę, jak się
świeci ci się.
jeden, świeci się tam.
świeci.
I sprawdź tu po...
Nie ma.
Nie ma.
Tu ja umarłem, to zebrałem wszystkie.
Se latarkę weź se.
Idzie, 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 idzie.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Yep.
No.
Masz szafę.
No.
Nie, nie, nie musisz się chować. W tym pokoju po lewej nie ma.
Eee... Jeszcze jednego ci brakuje?
Idzie tutaj, idzie, idzie tędy. Po twojej prawej jest.
Mm.
Tu, tu wyjdzie, tu wyjdzie, wyjdzie,
Jest,
Jest, jest, jest,
wyjdzie ci tu.
jest, jest w tym pomieszczeniu.
jest, jest.
Ostatni będzie tam na górze, mi się wydaje.
Ta.
Nie, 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 jest tutaj, jest tutaj. W lewo i teraz w prawo. Tu jest.
To jest przedostatni.
A, to jest przedostatni.
A, a jeden, dobra.
O wow, czyli teraz.
I, o, i ostatni jest teraz tam, gdzie wajcha.
Dobra, dasz radę.
No niekoniecznie, no może w sumie.
Idź sobie.
Ja tam, ja tam ostatnio znalazłem.
No to teraz już na luzie.
No to idź na górę.
No.
W teorii. <laughs> Bo może tam nie być.
Tutaj możesz nie kucać, ty, czy musisz też tu kucać?
Nie, ja się i tak cykam, że ona mnie
Musi, musi, musi.
On safe chce grać.
usłyszy.
Mhm.
<laughs>
Ona jest nieprzewidywalna, ta figura.
Jest, widzisz?
Jest, dobra, faktycznie.
Jest, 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 jest.
No.
Nice, robisz to.
I klucz też powinien tutaj być, ale już nie potrzebujemy.
Klucz do
Dawaj,
W sumie mogę go
czego?
Chucken, zrób to.
wziąć na pamiątkę.
Zrób nam odcinek.
Gdzie jest ten klucz?
Do czego? Do czego klucz?
Tak, zrób nam.
Nie bierz klucza.
Klucz do tamtych drzwi.
Zrób content. I teraz pięć lat będzie robił tą zagadkę.
O nie, Chucken nie umie tego.
Nie, nie, nie. Technik, technika.
Cicho!
Te, zrób technika, dawaj.
W poniżej minuty.
Kurde, nie, nie zrobię technika, siedź cicho.
Zrób trzydzieści sekund.
Zrobisz, dawaj, let's go. Na, na
Nie ła.
<laughs>
<laughs> Jak się
ebany to do domu.
Głowy w głowie się drapie.
drapie jeszcze po głowie.
No, drapie się. Hmm, jakby to zrobić, to hmm.
Hmm.
A może to kliknę? A może to?
Ja widzę zero na trzy.
No daleko jeszcze?
Cały czas, no.
Chyba że my tylko tu
Daleko
Cicho,
widzimy.
jeszcze?
Tak, my, my, my chyba widzimy cały czas zero.
Ta.
Mam.
To mądry chłopak jest.
Yes!
To byłby technician?
Dobrze.
O, Expert Technician!
Brawo!
A to ty nie,
Brawo!
Yes!
to ty nie miałeś Expert Technician?
pięćset złotych.
Nie miałem.
O.
Już on nigdy nie umiał tego zrobić.
No?
Ja myślałem, że miałeś już.
Miał.
No i łatwo panu i sam skończyłem.
Hurra!
Eee.
Gdzie moja ekipa?
No i sam teraz lecisz te minesy.
Sam grę.
Umrzyliśmy.
<laughs> Fuck.
Teraz lecimy minesy.
Nie,
Nie, no nie,
<laughs>
no fucking way.
no nie, nope.
Ja nie, ja nie przeszedłem jeszcze.
To musimy cię, musimy zagrać z tobą.
Ja też. Ja tak samo nie grałem.
A, nie, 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 nie.
Czyli Max nie przeszedł Doorsów i Preżura. Brawo!
Bam, bam.
Tu. Ale teraz sprawdzimy faktycznie teorię, czy w
Good job, panowie, good job.
No.
Minesach będą modifiersy.
Pod tabem kliknijcie tab. Jest mo one modified activated. Trick
Trick or
No.
Tak,
or treat.
treat.
trick or treat. No to w pierwszym pokoju już powinny być cukierki w teorii.
No to działa.
No i po kij w tą stronę,
Rozproszyć się i szukać cukru.
No to nie ja.
Gamonie.
Jest tylko...
Nie.
Teraz
Jest, on był!
Są,
Czekolada!
Chester.
są.
Czekolada!
Czyli
Jest,
Lookman!
są!
Lookman, dobra. A,
Jest!
Czyli...
Screech mnie ubił. <laughs>